Kadry w pigułce to Twój praktyczny przewodnik po świecie prawa pracy. Ja mam na imię Donata i w dzisiejszym odcinku odpowiem na powtarzające się pytania dotyczące zaległego urlopu wypoczynkowego. Jeśli uważasz, że tematyka prawa pracy dotyczy również Ciebie, subskrybuj ten kanał i znajdź mnie w mediach społecznościowych, a na blogu czekają już na Ciebie artykuły oraz materiały do pobrania. 30 września tego roku upływa termin na wykorzystanie zaległych urlopów wypoczynkowych. Urlop zaległy to ten urlop uzyskany, ale niewykorzystany w poprzednich latach. I zgodnie z przepisami Kodeksu pracy pracodawca jest obowiązany udzielić pracownikowi urlopu w tym roku kalendarzowym, w którym pracownik nabył do niego prawo. Jeżeli z przyczyn leżących po stronie pracodawcy lub pracownika, na przykład poprzez przesunięcie terminu urlopu z powodu choroby, pracownik nie wykorzystał całego urlopu do końca roku, z dniem 1 stycznia następnego roku kalendarzowego urlop ten staje się urlopem zaległym. Przepis Kodeksu pracy stanowi, że urlopu zaległego należy pracownikowi udzielić najpóźniej do 30 września następnego roku kalendarzowego. W takim przypadku pracodawca nie ma obowiązku uzgadniania z pracownikiem terminu wykorzystania urlopu, lecz musi udzielić mu w terminie określonym w przywołanym przepisie. Oznacza to, że pracodawca może jednostronnie wyznaczyć termin wykorzystania zaległego urlopu, na przykład w okresie zagrożenia koronawirusem. 30 września to ostateczny termin wykorzystania zaległego urlopu. Polecenie pracodawcy polegające na wykorzystaniu przez pracownika zaległego urlopu wypoczynkowego w terminie przez niego wskazanym jest poleceniem pracodawcy. Polecenie to może mieć formę ustną lub pisemną i pracownik ma obowiązek wywiązać się z tego obowiązku. Zgodnie znowu z przepisami Kodeksu pracy urlopu niewykorzystanego w terminie ustalonym zgodnie z planem urlopów należy pracownikowi udzielić najpóźniej do 30 września następnego roku kalendarzowego. Aby wywiązać się z tego obowiązku, najważniejsze jest to, aby pracownik rozpoczął korzystanie z tego urlopu najpóźniej w dniu 30 września. Masz jeszcze jakieś pytania dotyczące urlopu wypoczynkowego? Śmiało zostaw je w sekcji komentarzy pod tym filmem i koniecznie zaglądaj na bloga. Znajdziesz tam mnóstwo przydatnych treści i wzorów dokumentów do pobrania. Fajnie, że jesteś i do zobaczenia.